Witajcie drodzy widzowie, witajcie dobrzy ludzie, z tej strony Piotrek Banaszkiewicz, kanał History Travel. Fragment linii umocnień B dwa, do którego z saperem zmierzamy na zaproszenie Mariusza z kanału Historia pod ostrym kątem, trafił nam, można by uznać, szczęśliwą listę. Dzięki inicjatywie oraz środkom mieszkańców Antoniowa z tak zwanego Dąbrowskiego Budżetu Partycypacyjnego, fragment prezentowany w odcinku dawnej niemieckiej linii umocnień przejdzie renowację. To niesamowite, ponieważ ekipa zamierza odtworzyć okopy zgodnie z niemieckimi instrukcjami saperskimi do około metra osiemdziesięciu głębokości z szalunkami, by uniknąć zasypania przez obecny na tym terenie sypki piasek. Dlaczego bunkry noszą losowe numery? Już teraz zapraszam do dyskusji w sekcji komentarzy.
Jeżeli chodzi o renowację, chcemy zrobić ten fragment od tego bunkra do tamtego bunkra.
Tą linią, tak?
Tak, i tę, idąc tą linią, tu mamy szczęście, bo ta linia jest chyba najlepiej zachowanym fragmentem na całej jej długości, jaki istnieje.
Fajny mały fragment.
Z racji tego, że w całości ten fragment przebiega przez tereny lasów państwowych, a tu nie było intensywnej gospodarki leśnej, więc te okopy nie zostały właściwie zniwelowane.
No nie no, film sto tysięcy wyświetleń. Masz coś?
Sporo spacerowiczów, czyli sporo nakrętek i kapsli.
Tak jest.
Czyli <laughs> duży i mały. <laughs> Czyli duży i mały. Dobrze.
I co wyciągnąłeś?
Nap. Ale wygląda na świeży, współczesny. Zobacz, trzymaj.
To ta szpila jest w miarę ciekawa.
No i widzisz, tu akurat na tej puszce masz, jak się przyjrzysz, U S S R.
Mhm.
Ale ta puszka niewiele się różni, od tego warto zwracać uwagę, od puszek drugowojennych niemieckich. Z napisem okrągłe, okrągłe, takie jak typowo na śledzie, tylko będzie napis D I N, nie?
Też okrągłe występowały, czy prostokątne głównie? Mhm.
Deutsche, jak dobrze pamiętam, Industrie Norm.
Mhm.
I jakiś tam chyba numer.
No proszę. A, alkaliczna. Warta.
Starogermańska.
Tak jest. Odłamek. Czyżby szczęście do baterii?
Jest to dokładnie pomocy społecznej, nie?
Mhm. To ma niemiecką nazwę oczywiście.
Co ja widzę? Jakaś śruba, nie? Z nakrętką kwadratową.
No.
Ale nie świeża.
Tak, ale widzisz, znajdujesz to co my, czyli jakieś takie rzeczy techniczne.
Techniczne takie.
Być może elementy budowlane.
No coś tu jeszcze jest. No drodzy widzowie, tutaj będzie zagadka mała. I to w szczególności dla was, bo jesteście w tym zwyczajnie bardzo dobrzy. Także zobaczmy, co zostaniemy w środku. Podobno jest tutaj coś takiego jak papier być może na suficie. Pozostałość po formie odlewowej, odlewniczej albo jakaś forma uszczelnienia. Dobra, wchodzimy do środka. O, widzimy tutaj smugi pionowe. A to jest ciekawe. Oraz poziome uskoki tutaj od y, jakiejś formy wykonanej do odlewu. Tylko faktycznie tutaj są jeszcze takie pionowe smugi. No i teraz pytanie do Was, drodzy widzowie. Zobaczcie. Mamy papier. Tak, to jest papier. W Waszej ocenie, dlaczego tutaj znajduje się papier? I zobaczcie, jak on jest powklejany w te szczeliny mm, i pofałdowania sufitu z mojego poziomu. Czy on, czy ta płyta była doszczelniana tu na miejscu? <laughs> Tak, zobaczcie. Papier nam wchodzi tam w głąb, więc ja obstawiam, że to jest pozostałość po wykonywaniu odlewu. Hmm.
No właśnie, drodzy widzowie, spójrzcie na sufit. Co tu się dzieje? Dlaczego tutaj jest papier? Czy może te płyty były odlewane, te czasze mm, tu na miejscu, a jest to forma podkładu, by odspolić już z stężałą konstrukcję? Jest to możliwe. Bo tak wykonywano często płyty do różnych instalacji, na przykład kanalizacji burzowych. Na szybko, na byle folii. Z papierem się co prawda nie spotkałem. Zobaczcie widzowie, to jest taka ciekawostka. Ta strona tej czaszy jest wypłaszczona, a ta strona jest zaokrąglona. No i teraz zagadka, czy zobaczymy. A, tutaj jeszcze bardziej się pionuje nam ten fragment. Zobaczymy, czy w pozostałych bunkrach tego typu czasze są wykonane w ten sam sposób. No chyba że to jest celowy zabieg. Chyba że to jest celowy zabieg. Jest zaokrąglona. Pytanie, czy jest to symetrycznie względem otworu strzelniczego. No tak powiedziałbym, że nie do końca. Tu nam przebiega linia połowy głębokości. Wypłaszczenie zaczyna się tutaj szybciej, a tam jest jakby w symetrii mm, wypionowany bardziej ten fragment. Dobra, zobaczymy te kolejne.
Szanowni widzowie, zamawiając za pośrednictwem kanału History Travel detektor objęty promocją lub inny z regularnej oferty Centrum Detektorysty, uzyskacie czasopismo odkrywca z autografem, w którym to znajduje się duży wywiad z saperem. Dokonując zakupu przy użyciu mojego kodu, wspieracie również kanał History Travel. Dlaczego warto się pospieszyć? Tak jak saper, który został uchwycony w rzadkiej sytuacji korzystania z restauracyjnej promocji dwa plus jeden, ograniczonej czasowo, tak i tutaj oferta jest ograniczona ilością promocyjnych zestawów. Link do sklepu w opisie filmu.
Jesteśmy przy kolejnym tutaj, po sąsiedzku. I chyba widzę podobne zjawisko. Czy nie, tu jest więcej wypłaszczenia. Mamy otwór i on jest tutaj wypłaszczony. Tu też jest wypłaszczony. Tu również, również, również. No i no nie, nie ma podstawy przypuszczać, żeby to był prefabrykat, skoro tak mocno się od siebie różnią. Ten nawet tutaj ma bardziej wyraźny kąt. Słuchajcie, to nie jest prefabrykat. Nie ma opcji, to nie jest prefabrykat.
Miejscu?
No na to wszystko wskazuje, no raczej
Też jest tu okrągły to.
różnego sposobu wykonania by nie, nie przywozili skądś, tak? To już prościej by było, jeżeli nie patrzyli na to, jak, z jaką precyzją to wykonywać, no to i najprościej byłoby im robić to na miejscu.
Tak, jeżeli byłaby forma, nie?
Nie, no tu też jest dokładnie tak, jak z formy robione, nie?
Jak z formy, tylko że zobacz, on już wszędzie widać, że jest to wypłaszczenie wyraźne, nie ma takiego wodogłowia jak tamten.
No.
No i względem otworu tego strzelniczego też nie ma odzwierciedlenia tego czoła, które tam występuje, więc to jest loteria, rzecz przypadku.
Znaczy jak, jak położyli, jak go odlali, tak położyli.
Tak, tylko że tutaj nigdzie nie masz wodogłowia. On wszędzie z każdej strony ma mniejsze lub większe, ale wypłaszczenie.
Nie, no ale zobacz, tu też masz, tu, tu masz jest płaski, jest równo.
Jest płaski, ale on tutaj, tutaj też jest dosyć mocno płaski, a tamten był mocno zaokrąglony. On miał większy łuk od, wiesz, od, od wypłaszczenia tego, od, od tej płaszczyzny. Jeżeli chodzi o dół, to w tamtym przypadku było widać, tam są obsadzone takie kołki drewniane. Wewnątrz, po przekątnej.
Wewnątrz to właśnie te... Mhm.
Lewy dolny, prawy górny. Po to, by utrzymać jakąś tam z desek formę na danym poziomie, żeby to okienko strzelnicze zrobić. I widać było, że nie, chyba nie dysponowali czymś, co by było porządną formą, bo im się przełamała i okienko się załamało, odlew się załamał.
Mhm.
Więc też widać, że było to robione w pośpiechu, tak, na no tym, co było dostępne na miejscu.
Wszystko ręcznie, tak.
<clears throat> O, to tutaj teraz ciekawostka. Bo tutaj widać, tylko by trzeba było miarą pomierzyć z zewnątrz i wewnątrz, ale tutaj mamy e, tą samą formę, którą użyli do odlewania tego okienka strzelniczego.
Z tym załamaniem.
Jest to samo załamanie, załamanie w tym samym miejscu.
Nie, no zobacz, tu masz normalnie napis jakiś czerwoną farbą i tu jest duży napis białą farbą.
Nie widzę, nie widzę.
Tu masz, widzisz? Fragmenty czerwonego, a, a tu masz jakby trzydzieści myślnik trzy.
Coś jest, no. Ale to jest białą już, tak?
Tak.
Tutaj trzydzieści trzy. Mhm.
Tak, no nie wiem, czy to trzydzieści trzy, ale teraz zaczyna się pojawiać pytanie, bo weszliśmy tam do środka i widać ewidentnie te deski pod stropem. No, takie bardzo szerokie są te ślady tych desek. I pytanie, czy one wchodzą pod, jak wiesz, czy one wchodzą pod kopułę, nie?
Mhm. Zaraz zobaczymy.
Jeżeli wchodzą, to znaczy, że było kładzione. Jeżeli ona się, jest ewidentnie, że ona się kończy, to znaczy, że to jest odlewane na miejscu.
Nie no, tutaj bardzo dobrze widać te deski.
Szerokie, nie?
Tak.
No i teraz pytanie, czy one uciekają, to mają, one ewidentnie mają krańce naokoło.
Nie zobaczymy, bo tutaj też zaciągali zaprawą na krawędziach. A powiem nawet lepiej. W sumie tu nie zaciągali zaprawą. Hmm, ale to jest krzywo ułożone. Formę krzywo ułożyli? Nad okienkiem strzelniczym widzicie ten uskok, który teraz puszczam cień?
Widać, że ona była przesunięta do zewnątrz. I deskowanie pionowo wąskimi deskami wokół. Tutaj szerszymi. Forma okienka strzelniczego ta sama co w poprzednim, bo jest załamanie w tym samym miejscu.
Jak popatrzysz teraz tutaj, dokładnie nad tym miejscem, nie? To zobaczysz, że szalunek z odlewu jest od tego góry. On jest jakby przedłużony, żeby dotykał mm, tej części, wiesz, przed, przed stropem, nie?
Cylindra?
Tak, że jest jakby dotąd dołożony, nie?
Mhm.
I leci tak. I jest odciśnięty.
Czyli ma jakby próg ustalający, tak?
Zobacz sobie, że tutaj widać, że on się kontynuuje. Czyli że jednego dotyka i drugiego.
Mhm.
Czyli był odlewany od, na tym, na tym to było lane. Nie wiem, czy ta plama tego betonu to nie jest z tego, jak się to ściekało, ta woda jest tam lana.
Jest to niezwykle ciekawe, że są w różny sposób wykonane te bunkry. No i tutaj mamy takiego rodzynka w tej chwili. Zaraz zobaczymy, czy jest ich więcej. Mowa, mi, mowa o tym ostatnim bunkrze, który, którego czasza, to zadaszenie, wychodzi poza obrys cylindra, na którym zostało obsadzone. Rzucimy okiem, czy gdzieś tutaj znajduje się taki właśnie z przerysowanym daszkiem egzemplarz. Jeśli nie, no to teoria o laniu tego na miejscu do każdego bunkra podlega dalszej, dalszym rozważaniom. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent obstawiamy, że było to wszystko odlewane tu na miejscu. O, naprawdę, ten ma chyba wyższą czaszę. Albo tak już zarośniętą. I faktycznie ten też wystaje poza obrys cylindra. Zobaczcie, to jest ciekawe. Tu jest uskok, tu jest zawężenie tego cylindra. W żadnym z poprzednich tego nie widziałem. Tak jakby forma dla cylindra przewidywała to, że czasza, sadzając ją na cylindrze, miała w niego wejść. No bo w jakim celu miałby być tak regularny uskok? <clears throat> Widziałeś? Tutaj cylinder się zawęża u góry na styku czaszy, czego tam nie było widać.
Aha, no. <laughs> No.
Tak jakby miało jedno w drugie siąść.
A tu jeszcze jest jeden fajny element, którego tam wcześniej nie, nie było widać, jeżeli chodzi o prace ziemne, jakie wykonywano na tych stronach.
Mhm.
Widzisz, od strony najbardziej narażonej na ostrzał od frontu masz jeszcze nasyp ziemny.
Nasyp ziemi jest tak.
Tak, i strzeli, co, co, co ciekawe, jakby Tamte schrony wejścia mają sto osiemdziesiąt sto, sto osiemdziesiąt stopni od siebie, rozstawu.
Rozstawu, tak?
A teoretycznie przeciwnika spodziewano się z tej strony. O, tam jest jakiś ślad po ziemiance.
Tak. Bardzo dobrze z lidara właśnie widać, gdzie one się znajdują. Mapa.
Także ten fragment zachowany jest fajniej, jest ciekawszy. Ale no, nie tak blisko drogi. O, tam jest jeszcze jeden.
W zasadzie wszędzie im bliżej drogi, tym bardziej są wypłaszczone.
Tam jest kolejny dokładnie tak samo wkomponowany jak ten z nasypem. Cieniem i tak dalej. Czy co ja to widziałem? Nie, to była moja wyobraźnia.
Właśnie tak <laughs> patrzę i nie widzę. Ale tu jest. Tu wystaje. I faktycznie też chyba jest poza obrysem tego cylindra. Zgadza się.
No, więc to naprawdę formy, jakby dla mnie najbardziej powszechny, jak się nad tym zastanowię, to jest taki, że bardziej nietypowe są te bez, bez obrysu.
Te równe.
Mhm.
I część rzeczy wojennych i trochę późniejsze, nie?
Mhm.
No właśnie, jesteś pewny, że te śledzie są na pewno późniejsze?
Wiesz co, ja bym to łączył z tymi konserwami.
Bo patrzę na stopień ich, wiesz, yy, rozkładu tutaj, nie?
Znaczy nie, one wyglądają, one mi wyglądają na takie z lat, wiesz, tam siedemdziesiątych, osiemdziesiątych jakieś wojsko stacjonowało, bo często wojsko w takich miejscach stało, miało, wiesz, i te konserwy w takich ilościach, to wszystko jakby mi się łączy, nie?
Tu niby zielona, zielona farba. Mhm.
Dlaczego tak szybko, dlaczego tak pazernie?
Mhm.
W ziemi zebrał. O, prawie w całym, no bo to jeszcze do dna to trochę brakuje. To jest czysty w środku. Schodki nawet widać. Tą małą izbę.
Widoczek mieli zacny. Chorowanie w busie. Część pierwsza. Ciekawe, jak to wypadnie. Dzisiaj cały dzień zdycham w samochodzie. Teraz się zmobilizowałem, żeby wstać, zjeść, wypić kawę i ruszam do sapera. Będziemy ogarniać temat jego samochodu, a konkretnie Webasta, bo w końcu udało się sapera przekonać, że warto jego samochód rozszerzyć o pewne akcesoria, które ułatwią jemu bez wątpienia życie. Dzień kolejny, całkowite przeorganizowanie planu działań. Jadę <coughs> do Mławy. Tam się kieruje też Artur, bo wyszedł dynamiczny temat z poszukiwaniami, więc opuszczam Jurę. Jestem zajechany. Czuję, że moja głowa nie do końca wyzdrowiała, aczkolwiek i tak szybko się regeneruje. Jednak ten domek na kółkach z Webastem, regulacją temperatury, milion okienek, żeby sobie wysterować ten przewiew już poprawnie, żeby jednak nie siedzieć w takiej kapsule podgrzanych wszelkich zapaszków od Webasta. No, robi robotę, jest to komfortowe, także zbieram się powoli, muszę zatankować, zajechać, wykąpać się e, u Artura i coś tam jeszcze ogarnąć i w drogę.